Witajcie w dzisiejszym odcinku recenzja gry Gra o Tron, gra karciana, druga edycja. Zapraszam do oglądania. Witajcie geeki moje kochane, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam recenzję gry Gry o Tron, gry karcianej. Jest to druga edycja słynnej gry karcianej typu LCG. Grę dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Galakta, za co bardzo dziękuję. Jest to tradycyjnie jeden z dwóch filmików. W kolejnym filmiku zobaczcie zasady. Jeżeli zasady Was interesują, kliknijcie proszę tutaj i ten link Was przeniesie do filmu, w którym poznacie dokładną mechanikę tej gry, jak się w tę grę gra. Tutaj natomiast recenzja. No słuchajcie, już jakiś czas temu odkryłem jedną rzecz na swój temat, mianowicie to, że jestem wielkim fanem gier karcianych. Naprawdę, tak jak na początku nie byłem, tak zacząłem się dzięki grom Star Wars i to właśnie dzięki grom LCG z wydawnictwa Fantasy Flight Games i Galakty. Czyli mówię tu właśnie o grach typu Star Wars LCG, mówię o Android Netrunner. Naprawdę zacząłem odczuwać olbrzymią frajdę z gier tego typu. Dlatego jak zobaczyłem, że wychodzi druga edycja gry o Tron, gry karcianej, będąc w sumie świeżo po pierwszych rozgrywkach w grę o Tron, grę planszową, no to możecie sobie wyobrazić, że moje po prostu serducho zaczęło bić nieco szybciej. Przy czym muszę jedną rzecz zaznaczyć, drodzy widzowie, nie czytałem i nie oglądam Gry o Tron, więc tutaj nie będę czynił żadnych... i nie grałem w pierwszą edycję. Dużo rzeczy nie robiłem. Więc tutaj nie będę czynił porównań do pierwszej edycji, nie będę mówił o... również nie będę porównywał do książki i do książek i do filmu, i do serialu. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to to, że to jest kolejna udana pozycja z gatunku LCG z właśnie Fantasy Flight Games i Galakty. Przy czym ta się wyróżnia tym, że to nie jest gra tak jak na przykład właśnie Star Wars i Android Netrunner, to było wszystkie dwuosobowe gry, tak? Natomiast tutaj mamy od 2 do 4 graczy. Co jest całkiem fajne, bo gra na dwóch graczy, a na większą liczbę graczy wygląda zupełnie inaczej, pomimo nie aż tak dużej różnicy w samych zasadach. W grze dwuosobowej gramy tak zwany pojedynek, gdzie po prostu mamy tutaj jakieś starcia z drugim graczem. Natomiast w większej liczbie osób dodajemy nowy element, jakimi są karty tytułów i jeszcze dodatkowo dochodzą takie tutaj, wiadomo, to co było, to samo co było w grze o Tron planszowej, takie różne tutaj gierki między graczami, nad stołem tak zwane.
I to było bardzo fajne, więc może od tego zacznę. Bardzo fajny jest ten aspekt przy większej liczbie osób, jak właśnie tutaj gracze się między sobą próbują dogadywać, jakieś tam układy wchodzić, ja zaatakuję, ja nie atakuję ciebie, ty nie atakuj mnie, doatakujmy tego na maksa i tak dalej, i tak dalej. To było naprawdę bardzo fajne i potrafiło prowadzić do bardzo <laughs> ciekawych rozmów totalnie niezwiązanych z grą. No ale to już to na bok. To mi się podobało. Natomiast jednak gdzieś tam muszę powiedzieć, że najlepiej mi się ta gra sprawdzała właśnie jako kolejna po prostu karcianka LCG na dwie osoby. Jakoś to wtedy, nie wiem, przy grze, jak było trzech czy czterech graczy, i zwłaszcza jak mówimy o temacie gry o Tron, to po pierwsze zawsze było pytanie, ej, a czemu nie zagrałem po prostu w planszową? A po drugie, no jakoś tak, nie wiem nawet, jak to powiedzieć. Brakowało takiego aspektu, który był absolutnie obecny przy grze dwuosobowej, który jest obecny przy wielu grach tego typu, przy dobrych grach tego typu oczywiście, czyli taki aspekt takiego pojedynku umysłów, gdzie mamy dwóch graczy, trochę jak, nie wiem, w turnieju szachowym, gdzie siedzą naprzeciwko siebie i próbują siebie nawzajem odczytać, widzimy mniej więcej, co mają przed sobą, widzimy, jakie mniej więcej rzeczy mogą zrobić i tak dalej, i tak dalej. I po prostu próbujemy go przechytrzyć, przeciwnika przechytrzyć swoimi tutaj naszymi zasobami. I to było bardzo fajne. Kolejna rzecz, która była bardzo fajna, to jeszcze wykonanie oczywiście. Ilustracje, które zdaniem moich współgraczy bardzo dobrze oddają klimat gry o Tron. Mówię oczywiście o książkach i o serialu. Przepraszam, mówię, miało nie być porównań, ale to akurat było spostrzeżenie moich współgraczy, więc chciałem o tym powiedzieć. Pięknie ilustracja, aczkolwiek trochę mnie dziwi, czemu na okładce mamy Lady Gagę, ale to już tam insza inszość. <laughs> Taki żarcik, naprawdę jest strasznie podobna do Lady Gagi. I powiem, co jeszcze mogę powiedzieć. O jednej rzeczy muszę uprzedzić. Mi ta rzecz nie przeszkadzała, ale podejrzewam, że części z Was może trochę przeszkadzać. To nie jest nie wiadomo jak super dynamiczna gra. To jest spokojna gra, powolna, gdzie trochę myślimy, trochę kombinujemy, powoli. Nawet te starcia, że tak powiem, te starcia nasze również przebiegały w dosyć spokojnym tempie, czyli gracz po prostu wysuwał takim dramatycznym prawie gestem, po prostu tak zaznaczał, którzy teraz, że tak powiem, które jego postaci stają do pojedynku. Ja patrzę, analizuję, patrzę i również wysuwam i tak dalej, i tak dalej. Więc ona naprawdę idzie powoli, to nie jest jakaś super dynamiczna gra. Mi to nie przeszkadzało, ponieważ przy grze tego typu, gdzie mamy właśnie się wczuć w ten klimat różnych tutaj gierek politycznych, knowań, różnych innych takich rzeczy, to akurat to pasowało. Natomiast wiem, że niektórym może to nie pasować, dlatego wiedzcie, ale to jest ten sam zarzut, który można postawić grze o Tron, grze planszowej, więc to też chciałbym, żebyście wiedzieli.
Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tej gry? Za drobny minus niestety tej gry muszę potraktować instrukcję do tej gry. Ona jest podzielona na dwie jakby tutaj takie broszury. Jedna to jest zasady wprowadzające, druga to jest kompletny podręcznik zasad. I ona z założenia ma to działać tak, że to nas uczy zasad, a do tego sięgamy, jak mamy jakieś wątpliwości. W wielu wypadkach to się sprawdza, ale jednak nie we wszystkich. W paru przypadkach naprawdę mieliśmy kłopot, żeby coś tam zrozumieć. Teraz żadne konkretne przykłady mi nie przychodzą do głowy, bo trochę minęło, odkąd w to grałem ostatni raz, ale było coś takiego, że po prostu niektórych rzeczy nie mogliśmy znaleźć, albo były tu wytłumaczone w taki sposób, że dalej tego nie wiedzieliśmy. Więc tak, słuchajcie, mogę śmiało powiedzieć, że jest to gra warta polecenia. Jest prosta do wytłumaczenia, jest pięknie zilustrowana, jest bardzo dobry klimat. Mówię, dla mnie był po prostu dobry klimat tych politycznych zagrywek, rozgrywek zakulisowych, jakichś machlojek. A dla moich współgraczy, którzy byli zaznajomieni z literaturą i z serialem, mówili, że bardzo fajnie oddawało klimat Gry o Tron. Więc naprawdę bardzo duże brawa, bardzo fajna gra i z czystym sumieniem ją polecam i z czystym sumieniem ta gra od Geek Factor TV dostaje 8 na 10. Może jeżeli jesteście wielkimi fanami Gry o Tron, to możecie nawet sobie to odrobinę wyżej, że tak powiem, podnieść ocenę. Ja jej daję 8 na 10. Chciałem w tym miejscu podziękować raz jeszcze wydawnictwu Galakta za przysłanie mi tej gry do recenzji, a Wam, moi drodzy, chciałem podziękować oczywiście za oglądanie. Zapraszam Was do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania, do dawania kciuków w górę albo w dół, tylko prośba o wytłumaczenie wówczas czemu. I zapraszam Was oczywiście do oglądania kolejnych odcinków. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!